Hej, tutaj Kaczorek, a to dziesięć najlepszych momentów Boruto. Jako że seria Boruto ma swoje lepsze i gorsze chwile, znajdą się tutaj momenty z mangi, dokładnie do siedemdziesiątego chaptera. Zapraszam. Zacznijmy od miejsca ostatniego, czyli dziesiątego. Test dzwoneczków. Pierwotnie wymyślił go Minato, który później praktykował Kakashi Hatake. Sprawdzian, który przede wszystkim chce nauczyć pracy zespołowej oraz nostalgia z pierwszej serii. Boruto motywuje wspólnych przyjaciół do pracy zespołowej, gdzie następnie udaje dotknąć się dzwoneczków. Dziewiąteczka, znikający Rasengan. I dalej coś, co stworzył czwarty Hokage, Rasengan. Naruto utworzył wiele nowych odmian Rasengana, ale jego syn także stworzył znikającego Rasengana, nie zostając w tyle za swoim ojcem ani dziadkiem. Ta technika wiele znaczy dla tego uniwersum. Dalej przypomina stare czasy oraz jest jednym z lepszych momentów anime. Ósemeczka, Sarada przebudza Sharingana. Każde przebudzenie Sharingana przez Uchiha to specyficzny moment, wzrost siły. Trzeba przeżyć jakieś skrajne emocje, tak jak dla Sarady tym momentem był powrót ojca, którego dawno nie widziała. Chociaż nie jest to jakieś zachwycające przebudzenie, tak jak miało to miejsce w pierwszych seriach, ale sam moment jak najbardziej na miejsce ósme. Siódemeczka, kim jest Koji Kashin? Moment, gdzie miliony fanów wierzyło w powrót Jirai, tysiące tworzonych teorii i dostarczanych emocji, ale okazał się być tylko jego klonem. Wielu z nas się naprawdę zawiodło, ale jest to nadal namiastka Jirai, legendarnego zboczeńca. Prawdziwa osobowość Jigena. Wielu z nas wiedziało, że Jigen to tylko statek dla Otsu, który się w nim kryje. Jego historia jest dość słabo rozbudowana, wiemy, że Kaguya go zdradziła i porzuciła w stanie agonalnym. Gdy pokazał się naprawdę oraz swoją prawdziwą moc, wielu widzów nie wierzyło, że jest on silniejszy od samego Naruto. Nawet, co lepsze, Naruto musiał poświęcić Kuramę, aby dorównać poziomem Ishikiemu. Naprawdę dobry moment w anime. Piąteczka, Kawaki zabija Boruto. W mandze dowiadujemy się, że Kawaki zabił Boruto. Dla widzów był to jeden z bardziej emocjonalnych momentów oraz widok Naruto, gdy traci swojego syna. Wtedy do akcji wkracza Momo, ratując Boruto oraz swoje życie. Również znak karmy zmienia swoje miejsce. Świetny moment mangi, w końcu coś z pazurem, a nie same ciepłe kluchy. Czwóreczka, Kodo aktywuje pełną moc. Chapter siedemdziesiąty to tutaj Kodo aktywuje swoją pełną moc poprzez Amado, który wypowiada hasło. Z rudego jego włosy stają się białe. Jest to moment, gdy Kodo ze swoją karmą staje się najpotężniejszą postacią w serii. Jak myślicie, kogo zabije? Trójeczka, jogan Boruto. Wiem, że Jogan nie został jeszcze ukazany w mandze, ale na pewno jest to nowe dojutsu, które posiada Boruto. To właśnie jego przebudzenie jest jednym z lepszych momentów. Widać to też po tym, że fani tworzą niezliczone teorie dotyczące oka Boruto. Dwójeczka, walka z Momoshiki. Jedna z najlepszych walk w tej serii. Widzimy, gdy nasi starzy główni bohaterowie znów muszą wyprostować kości i stanąć na wysokości zadania, broniąc świata Shinobi.
Muszą ze sobą współpracować, aby pokonać kolejnego Otsu. Z pewnością jest to jedna z najlepszych walk momentów Boruto, gdzie aż chce się oglądać takie walki. Pierwsze miejsce, domyślacie się? Tak, bayron modo Naruto. Jeden z tych momentów, gdzie łza leci po policzkach, gdy Kurama oszukał Naruto, aby ten mógł stawić czoła Isshikiemu. Najlepszy moment połączony ze łzami w oczach, a wygląd samego trybu również jest czadowy. Ewidentnie zasługuje na pierwsze miejsce na tej liście. Zostaw komentarz oraz lajka, aby kanał mógł się rozwijać. Yo!